Zostajemy w temacie sportu, choć ci, o których teraz będziemy rozmawiać, raczej takich akcji charytatywnych nie potrzebują. Niemniej jednak okazuje się, że nawet tych największych sportowców, tych najlepiej zarabiających, epidemia koronawirusa dopada w aspekcie ekonomicznym i finansowym. Ale po szczegóły sięgamy już do Przemka Ofiary, który czeka na Państwa w redakcji Super Expressu, czyli redakcja sportowa Super Expressu. Przemuś, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Opowiadaj, kto traci najwięcej i czy traci także nasz ukochany Robert Lewandowski?
Tracą w zasadzie wszyscy, bo koronawirus strasznie mocno dotknął świat sportowy. No już nie mówię o poodwoływanym wszystkim, co tylko, co tylko można. Euro dwa tysiące dwadzieścia przełożone, igrzyska przełożone, mecze poprzekładane, ligi się nie, od, nie odbywają, piłkarze nie grają, piłkarze siedzą w domach. No ale skoro piłkarze siedzą w domach, to piłkarze nie zarabiają. Wspomniałaś o Robercie Lewandowskim. Tak, Robert Lewandowski straci, podobnie jak cały Bayern Monachim, dwadzieścia procent z, z puli zarobków stracą piłkarze. Robert Lewandowski, przypomnę, zarabia dwadzieścia milionów euro rocznie brutto, co daje miesięcznie około półtora miliona euro. Półtora miliona euro. Obniżka dwudziestoprocentowa w skali miesiąca oznacza stratę około trzystu dwudziestu tysięcy euro, czyli około półtora miliona złotych. Tyle właśnie miesięcznie mniej będzie zarabiał Robert Lewandowski.
No bolesne, bolesne.
A przy bolesne, a przypomnę, że Robert Lewandowski wyłożył jeszcze dodatkowy milion euro na walkę z koronawirusem w, w Polsce. To bardzo szlachetny gest polskiego napastnika. Tak jak mówię, traci cały Bayern Monachium, ale traci, traci też większość niemieckich klubów. Union Berlin, niemiecki klub ze, ze stolicy naszych zachodnich sąsiadów. Piłkarze z tego zespołu postanowili całe pensje zamrozić. Oddali klubowi całe swoje pensje. W tym klubie gra również polski bramkarz Rafał Gikiewicz. Tracą kolejni polscy piłkarze. Tutaj wymienię Kamila Glika. W ogóle w lidze francuskiej wprowadzono taki system częściowego bezrobocia. Chodzi tu o to, że po prostu wszyscy piłkarze będą zarabiali o szesnaście procent mniej. W przypadku Glika będzie to miesięcznie dwieście dziesięć tysięcy złotych mniej. Kolejny polski piłkarz, który traci, tu wrócę do ligi niemieckiej, Łukasz Piszczek. Borussia Dortmund wychodzi z założenia, że obcinamy tym, którzy zarabiają najwięcej, a najwięcej w klubach zarabiają oczywiście piłkarze, a obcinamy najwięcej yy, dlatego tym najbogatszym, aby można było wypłacać po pierwsze pełne pensje tym pracownikom najniższego szczebla, a po drugie, żeby klub jako przedsiębiorstwo zachował jakąkolwiek płynność finansową.
Mhm.
I Łukasz Piszczek, co sobie tutaj zanotowałem, trzysta tysięcy złotych mniej w skali miesiąca.
No właśnie, Przemku, i to powoduje, że pewnie zaraz gdzieś tam narodowa dyskusja rozgorzeje dotycząca tego, czy w ogóle sytuacja nie powinna wrócić do normy. Wielu mówi, że po tej epidemii koronawirusa świat już w ogóle nie będzie taki sam i że przewartościujemy wszyscy trochę swoje życia i pewne sytuacje, z którymi mieliśmy styczność na co dzień. Ja się tak trochę zastanawiam, czy, i to nie tylko ja, już nie jedna taka dyskusja się odbyła, czy to nie jest tak, że w ogóle sportowcy, a szczególnie piłkarze, po prostu zarabiają za dużo. Że to są sytuacje absolutnie idiotyczne, ekstremalne i że to są tak naprawdę pieniądze, które no nie są adekwatne do tego, co oni robią. Bo dzisiaj widzimy, widzimy tak naprawdę, kto w świecie jest ważny, że ważni są lekarze, pielęgniarki yy, i oni powinni <laughs> zarabiać takie pieniądze, a nie ludzie, którzy tak naprawdę, no przepraszam, bo ja sama kocham piłkę nożną, ale jednak służą rozrywce.
Oczywiście piłkarze zarabiają za dużo i właśnie ten moment, to, to o czym wspomniałaś, czas walki z koronawirusem pokazuje, jak, jak zupełnie nieważne jest to, czym oni się zajmują. Fajnie, że, że bardzo ładnie grają w piłkę, super, że nam się to podoba, pięknie, że, że oglądamy ich bramki, wspaniałe mecze, no ale dziś te, te ich bramki, wspaniałe mecze są, są zupełnie niczym i najważniejsze jest to, co robią właśnie ci ludzie w szpitalach, pielęgniarki, lekarze.
Mhm.
No, pewnie nie, nie dożyjemy czasów, że lekarz i pielęgniarka będą zarabiali za swoją pracę tyle, co, co piłkarz. Pewnie wróci to do, do normy i w, za kilka miesięcy znów będą inkasować zawodnicy wielkie miliony na, na swoich kontach, ale no, ten, ten czas właśnie walki z koronawirusem pokazuje, jak, jak ta lista płac u, u piłkarzy jest przesadzona, jak to wszystko, jak to wszystko wygląda fatalnie w porównaniu do tego, ile zarabiają ludzie, którzy, którzy dbają o nasze, o nasze zdrowie i życie.
No właśnie, to jest też czas, żeby po prostu trochę się zatrzymać i pomyśleć. Przemek Ofiara z redakcji sportowej Super Expressu. Przemku, bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.